Wdzięczność chciałam wyrazić zarówno Citi Foundation, ale również całemu zespołowi Ashoki, bo naprawdę współpraca z wami to była przyjemność. Bardzo wiele się nauczyłam. Bardzo. Ja to jestem zwykła gospodyni domowa i na tej bazie zbudowaliśmy projekt, więc o, dziękuję bardzo. To wyróżnienie być tutaj na finale, ale również ograniczenie i bariera, bo 5 minut wszyscy się zgodzą, że to za mało, prawda? Moglibyśmy mówić dużo dłużej, więc tak w skrócie przedstawię mój mąż Janusz i Ina Kasprowicz z Winnicy na Ukrainie. Proszę bardzo. A tutaj przedstawiam wam jedną ze studentek w Lublinie, bo w Lublinie bardzo dużo studentów jest z zagranicy. To jest Tida z Tajlandii. 5 lat studiowała medycynę. 5 lat studiowała medycynę, wróciła do Tajlandii, nigdy nie była w polskim domu, nie wywiozła żadnych wspomnień domowych. Tak mogło być oczywiście, <laughs> ale tak nie było, ponieważ Tida trafiła do naszego domu. No my mamy taki pomysł na przestrzeń domową, nie na miejsca publiczne. Mamy pomysł na integrację Polaków i cudzoziemców, żeby włączać cudzoziemców w jakiej postaci by oni nie byli, czy studenci, czy wojenni migranci, czy ekonomiczni, różnie się zdarza, prawda? Ale mamy taki pomysł, żeby oni trafiali do nas do domu. Tida trafiła na Boże Narodzenie, akurat taki był okres, lepiła z nami uszka, zasiadła do stołu, a największym marzeniem jej życia wtedy było ubranie choinki. Dla nas to może takie oczywiste, ale ona jest buddyjką i nigdy choinki nie ubierała. Więc poczekaliśmy z choinką, Tida ubierała u nas choinkę. Więc kim jest ten przybysz? Przybysz z zagranicy, cudzoziemiec, uciekinier, imigrant. No, mogą to być różne osoby. Zadaliśmy sobie takie kluczowe pytania, co zrobić, żeby ten przybysz zamienił się w przyjaciela domu, żeby przełamać bariery, nieufność zarówno u Polaków, ale też i u cudzoziemców, żeby rzeczywiście te tamy, które się budują, mury niepotrzebne, żeby robić tam jakieś takie małe dziurki. I zadaliśmy sobie pytanie, co łączy ludzi najłatwiej. Tak bez uprzedzeń, nie wywołuje większych dyskusji. Doszliśmy do wniosku, że to jest właśnie stół, domowy stół. Taki stół w domu, do którego zaprasza się gości. Czuliście dreszczyk emocji kiedyś, jak szliście do kogoś pierwszy raz? Jak będzie, jak oni, o czym rozmawiają, co jedzą, jak podają. I to jest właśnie, tu Inę zresztą widzicie, również Dimę, Wowę, świeżo powojenni, nasi przyjaciele Polacy. Więc w domu przy stole, taki jest nasz pomysł na integrację i włączanie, żebyśmy się mogli spotykać przy domowym stole, czyli zapraszać cudzoziemców do domu. Nie trzeba dodatkowych wielkich kosztów, prawda, które no, każdy stół w domu ma, kawałek kuchni, mówię o Polakach, więc jaki problem poszukać tych cudzoziemców, rozejrzeć się wokół, może nawiązać jakieś kontakty. Przy stole zwykle jednak jesteśmy przyjaźnie nastawieni, czujemy się bezpiecznie, przede wszystkim jemy, rozmawiamy, a jeszcze jak dołożymy do tego wspólne gotowanie, Taką wymianę pomysłów, przepisy z obcych krajów, nasze przepisy dla cudzoziemców, proste, proste. No dla mnie jako gospodyni domowej lubiącej gotować bardzo proste. A co to dla nas oznacza? Dla Polaków to może oznaczać podróżowanie bez biletów, bez bagażu, poznawanie nowych ludzi, nowych krajów, zwyczajów, obyczajów. Dla cudzoziemców oznacza to wspomnienia, integrację, może takie wypełnienie tego homesick, takiego poczucia osamotnienia, jak jesteśmy gdzieś sami, przydatność również, że ktoś się czuje potrzebny, a przede wszystkim wyjmujemy ludzi z takich, nie chciałabym, żeby to źle zabrzmiało, ale takich gett, czyli takich zamykania się w gronie Białorusinów, w gronie Ukraińców, w gronie studentów z Ghany, czy z Mozambiku, czy z innych krajów, bo tacy są. Więc budują się poprzez to relacje, poznajemy tradycje. Tu Astika, inna studentka, która na Wielkanoc ubrała sari. Piękne królewskie sari z Indii, bo to hinduska. Tutaj znana wam wcześniej Tida święci palmę wielkanocną. Czy to nie piękne? Jest buddyjką. Więc pomimo różnic w religii, kulturze, rasie, możemy te spotkania budować. Tak powstał również, my to robimy, nie ukrywam, od ponad 20 lat. Całkiem przypadkowo, tylko nigdy nie myśleliśmy, że to ważne. I takie wyróżnienia jak Hello Entrepreneurship to pomagają zrozumieć, że to może mieć pewną wartość. Więc chcemy robić międzynarodowe spotkania kulinarne, takie w domowym zaciszu, nie w przestrzeni publicznej, dawać sobie radość wspólnego gotowania, poprzez to łamać te bariery i uprzedzenia, snuć opowieści, rozmowy o swojej rodzinie, o historii, o przeszłości, poznawać różne zwyczaje i być może stworzymy, to znaczy mam głęboką wiarę, że stworzymy taką publikację, która pomoże nam zebrać pieniądze na jakiś ważny cel. Żeby gościnność, słowo gościnność było kolorowe. Gościnność, czyli goszczenie innych. Potrzebny gospodarz i gość, żeby tych spotkań było więcej, nie tylko w naszym domu. Więc żeby takich domów jak nasz było więcej, i tu wszystkich was zachęcam do rozejrzenia się i zaproszenia. My oczywiście okazało się, że to jest doceniane i przez władze miasta, i przez środowiska twórcze. Bardzo nas cieszy Angelus Lubelski, którego dostaliśmy. Można o nas więcej posłuchać, bo czasu jest mało. Reportaż, księga gości w Radio Lublin. Może was zainteresuje, może zainspiruje. Zaproś gościa do swojego domu, ugotuj z nim, polub bycie z kimś innym w swojej przestrzeni domowej. A my dzisiaj ruszymy noworodek na Facebooku przy stole w Lublinie. Dajcie mu szansę. Polubcie, wesprzyjcie nas słowem, dobrą radą. Dziękuję bardzo.
Przyznam, że brakowało tylko takiej pineski na mapie, żeby wiedzieć, gdzie zajechać od razu, ale myślę, że ten profil na Facebooku pomoże was odnaleźć. Droga Ewo, w imieniu twojej inicjatywy i twojego zespołu przyjmij tę dyplomę jako wyraz uznania. Brawo. Brakuje nam. Brakuje nam Inny, brakuje nam Janusza, ale Ewa staje na wysokości zadania. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Jest zdjęcie.